Jeszcze kilka lat temu produkty wysokobiałkowe kojarzyły się głównie z kulturystami i sklepami z odżywkami. Dziś są wszędzie, w supermarketach, dyskontach czy nawet na stacjach benzynowych. Puddingi proteinowe, jogurty, batony, mleka, chleby i nawet lody z napisem high protein. Ale czy naprawdę ich potrzebujemy? Czy to może kolejna moda, świetny marketing, czy coś, co może realnie wspierać nasze zdrowie? A może to po prostu sposób na sprzedaż tej samej rzeczy, tylko drożej, w kolorowym fit opakowaniu. W tym odcinku rozprawimy się z mitami, ale też pokażemy realne korzyści oparte na dowodach naukowych i konkretnym, merytorycznym podejściu.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Sponsorem odcinka jest Sundose, producent wysokiej jakości suplementów diety.
Nazywam się Sebastian Dzuła, jestem dietetykiem klinicznym i w tym odcinku opowiem Ci, czy warto jeść, czy warto wybierać produkty wysokobiałkowe i co z tego naprawdę wynika. W ostatnich latach rynek produktów wysokobiałkowych eksplodował. Puddingi, batony, jogurty proteinowe i napoje z wyższą zawartością białka pojawiły się na sklepowych półkach z niespotykaną wcześniej intensywnością. Wiele osób zastanawia się, czy to wynik świetnego marketingu wielkich koncernów spożywczych. No pewnie zależy im na stworzeniu potrzeby i wmawianiu ludziom, że tego właśnie potrzebują, a może to efekt realnego zapotrzebowania i odpowiedź na to, czego w sklepach brakowało. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie te produkty, często po nie sięgacie? Ja przyznam, że kiedyś bardziej mi smakowały. Może to wynikało z ich mniejszej dostępności, bo gdy już są na każdej półce, jakoś tak nie robią na mnie wrażenia. Dajcie znać w komentarzu. Badanie z dwa tysiące osiemnastego roku przeprowadzone w kilku krajach europejskich pokazało, że konsumenci często nie rozróżniają produktów naturalnie bogatych w białko od tych sztucznie wzbogaconych. Często wybór podyktowany jest chęcią zdrowego stylu życia, ale zupełnie bez świadomości, co tak naprawdę znajduje się w tym opakowaniu. Z jednej strony to pozytywny sygnał. Zainteresowanie białkiem świadczy o rosnącej świadomości, że odpowiednia podaż tego składnika wspiera sytość, regenerację mięśni i redukcję masy ciała. No ale z drugiej strony pojawiają się też produkty ultra przetworzone, które mają niewiele wspólnego z naturalną żywnością. Często zawierają dodatki poprawiające smak i konsystencję, aromaty, zagęszczacze oraz sztuczne substancje słodzące. To sprawia, że kaloryczna, przetworzona proteinowa pozycja na półce potrafi jedynie imitować zdrowy produkt, dostarczając wielu innych, potencjalnie szkodliwych składników. Kluczowe jest nie unikanie białka, ale wybór wartościowego źródła zamiast gotowych zamienników, które tylko sprytnie udają wysokoproteinowe.
Moda na produkty proteinowe wynika z mądrego impulsu. Białko jest ważne i powinniśmy go szukać w produktach. Ale zamiast bezkrytycznie sięgać po gotowce, warto przyjrzeć się etykiecie, porównać skład i zadać sobie pytanie, czy nie zapłacę więcej za to, co mogę mieć w naturalnej, mniej przetworzonej formie. W kolejnych częściach tego odcinka przeanalizujemy, co naprawdę warto jeść, co sprawdzać i kiedy sięgać po wygodne, wysokobiałkowe produkty z pełną świadomością. Zanim przejdę do analizy samych produktów i ich zagrożeń, warto zrozumieć, czy jedzenie dużej, wysokiej ilości białka jest w ogóle bezpieczne. Szczególnie często wraca temat szkodliwości dla nerek i rzekomego zakwaszenia organizmu. W rzeczywistości u zdrowych osób nie ma żadnych rzetelnych dowodów na to, że dieta wysokobiałkowa uszkadza nerki. Przegląd badań opublikowany w dwa tysiące dwudziestym roku jednoznacznie pokazuje, że spożycie większych ilości białka nie wpływa negatywnie na funkcję nerek, jeśli dana osoba nie ma wcześniej zdiagnozowanej choroby tego narządu. A z drugiej strony wyższe spożycie białka, czyli nawet dwa gramy na kilogram masy ciała, korzystnie wpływa na tempo odchudzania i zdrowie metaboliczne całego organizmu. Czyli warto szukać białka w produktach, ale czy to oznacza, że wszystkie produkty wysokobiałkowe są sobie równe? Problem zaczyna się wtedy, gdy zamiast jakości wybieramy ilość, a konkretnie ilość wysoce napompowaną dodatkami. Baton proteinowy może mieć skład dłuższy niż regulamin TikToka, a jego wartości odżywcze nie są wcale szczególnie lepsze od standardowego czekoladowego batonika. Można by powiedzieć, że może i smakuje gorzej, ale za to ma tyle samo kalorii i niewiele białka. Bo właśnie do takich absurdów dochodzi. Batony proteinowe, czyli jedne z najpopularniejszych produktów, po które sięgamy, sugerując się tą fit etykietą, często mają dwieście trzysta kilokalorii, czyli dokładnie tyle, ile zwykłe batoniki, a białka zawierają zaledwie kilka gramów. Mógłbym teraz podać Wam kilka przykładów, ale w tym odcinku nie chodzi o demonizowanie jakichś kilku wybranych produktów, a o edukację. Zależy mi na tym, abyście zyskali świadomość, na co zwracać uwagę, a nie tylko których pięciu najgorszych batoników proteinowych warto unikać. Dlatego oglądajcie do końca. Jeśli sięgasz po produkt wysokobiałkowy, to warto wiedzieć, co w ogóle oznacza to określenie, bo niestety w praktyce marketingowej to może oznaczać wszystko i nic. Zgodnie z obowiązującym prawem produkt może być nazwany źródłem białka, jeśli przynajmniej dwanaście procent jego wartości energetycznej pochodzi z białka. Może być określony jako wysokobiałkowy, gdy ten udział wynosi dwadzieścia procent. Tyle, że w praktyce oznacza to, że czasem raptem kilka gramów białka na porcję, sześć, osiem, w batoniku mającym dwieście pięćdziesiąt kalorii to norma.
A z dietetycznego punktu widzenia jest to śmiesznie mało, szczególnie jeśli ktoś myśli, że właśnie dołożył porządną porcję białka. Warto więc patrzeć nie tylko na to, co krzyczy przód opakowania, ale zajrzeć na tył, do tabeli wartości odżywczych. Dobry produkt białkowy powinien dostarczać przynajmniej piętnaście do dwudziestu gramów w jednej porcji. Inaczej trudno mówić o realnym wpływie na sytość czy regenerację mięśni. Ale białko to tylko jeden z elementów. Równie ważne, a może nawet ważniejsze, jest to, co jest oprócz białka w tym produkcie. Bo może i masz osiemnaście gramów białka, ale za tym coś jeszcze idzie. dwanaście gramów tłuszczu nasyconego i dwadzieścia gramów cukru. To finalny bilans zdrowotny wcale nie musi być na plus. Tłuszcze nasycone, szczególnie gdy są dodawane w formie utwardzonych olejów, mogą zwiększać ryzyko zaburzeń lipidowych, a nadmiar polioli jak maltitol, sorbitol, choć dozwolony oczywiście, może powodować wzdęcia, bóle brzucha, biegunkę, szczególnie po kilku porcjach dziennie. No i podkreślam, w rozsądnych ilościach te słodziki nie są szkodliwe, ale ryzyko problemów znacznie się zwiększa u osób z zespołem jelita drażliwego lub innymi problemami jelitowymi. Dlatego, zanim wrzucisz do koszyka kolejną proteinową nowość, zadaj sobie kilka pytań. Ile faktycznie tam jest białka? Z jakiego źródła? Co jeszcze zawiera? Czy ma tyle samo kalorii, co podobny produkt bez całej fit otoczki? Czy to realne wsparcie dla mojej diety, czy tylko fit iluzja w nowoczesnym opakowaniu? A teraz zastanówmy się, co tak naprawdę zawiera większość produktów wysokobiałkowych, takich jak puddingi proteinowe czy batony proteinowe. No właśnie, poza samym białkiem mają one też cały szereg dodatków, które warto rozumieć, a nie tylko omijać szerokim łukiem. Zacznijmy od tego, że źródłem białka najczęściej są tu koncentraty białek mleka, izolat serwatki, kazeina, a czasem białka roślinne, takie jak soja czy groch. I to akurat dobrze, nie ma do czego się przyczepić. To pełnowartościowe źródła, które istotnie wspierają regenerację mięśni, sycą, pomagają w kontroli masy ciała. Ale oczywiście to nie koniec składników, bo do tego dochodzą zagęstniki, na przykład karagen, guma guar, pektyny, które wpływają na teksturę produktu. Zaglądając do składu produktów proteinowych, bardzo często trafiamy na wspomniany karagen. To całkiem popularny zagęstnik, który technologicznie działa świetnie, poprawia konsystencję, stabilność produktu. Ale co na ten temat mówi nauka? Badanie polskich naukowców opublikowane w Nutrients pokazuje, że karagen może wpływać niekorzystnie na błonę śluzową jelit, zwłaszcza u osób z już istniejącym stanem zapalnym. Autorzy też zwracają uwagę, że substancja ta może nasilać produkcję cytokin prozapalnych i degradować warstwę mucyny, czyli naturalnej bariery ochronnej, która chroni nasze jelita przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Dodatkowo długotrwałe spożycie może zmniejszać ilość bakterii jelitowych odpowiedzialnych za produkcję krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, takich jak kwas masłowy, popularny maślan sodu, który jest kluczowy dla regeneracji jelit, ochrony przed patogenami, jak wiemy, wpływa również na oś jelita-mózg. Ale teraz bardzo ważna kwestia. Zanim pomyślisz, że od dziś masz całkowity zakaz puddingów, To nie o to chodzi. Jeśli nie masz problemów z jelitami i sięgasz po taki produkt okazjonalnie, raz, dwa razy w tygodniu, to naprawdę nic złego się nie stanie. Problem dotyczy osób, które mają choroby zapalne jelit, na przykład chorobę Leśniowskiego Crohna, czy I B S, albo na przykład przerost bakterii w jelicie cienkim, czyli popularne SIBO. U takich osób nadmiar tych substancji może faktycznie nasilać poważne objawy. Kolejny składnik to słodziki, głównie sukraloza i poliole. No i znowu, u większości osób są dobrze tolerowane, ale u osób z wrażliwym przewodem pokarmowym mogą dawać wzdęcia, przelewanie czy bóle brzucha. W szczególności dotyczy to sorbitolu, maltitolu czy erytrytolu, które są fermentowane przez bakterie w jelitach. Ten ostatni, erytrol, zazwyczaj jest najbezpieczniejszy, ale i tak warto podejść do tego indywidualnie, obserwować swój organizm, szczególnie jeśli zdarzają się jakieś problemy niepokojące, trudne do wyjaśnienia objawy. Z wymienionych składników sukraloza i jej wpływ na zdrowie wydaje się być całkiem kontrowersyjny. Choć jest dozwolona oczywiście i uznawana za bezpieczną, to badanie sugeruje, że w wysokich dawkach może wpływać na skład mikrobioty, zwiększać przepuszczalność bariery jelitowej. I podkreślam, te dane nie są jednoznaczne, ale przy dużej podaży warto zachować zdrowy rozsądek i oczywiście czytać etykiety, patrzeć na cały kontekst szerzej, a nie bać się jednorazowej dawki tego słodzika albo jakiegokolwiek innego. Kolejna rzecz to tłuszcze. Często w składzie znajdziesz olej kokosowy, olej palmowy albo tłuszcze mleczne, które poprawiają smak, ale mogą też zwiększyć udział nasyconych kwasów tłuszczowych. I nagle okazuje się, że produkt niby fit ma więcej tłuszczu niż jakiś wafelek. A jak to sprawdzić? No i znowu czytając etykietę, tylko tyle albo aż tyle. Do tego wszystkiego dochodzą jeszcze inne dodatki, regulatory kwasowości, aromaty, barwniki i cała gama dodatków technologicznych. Wszystko po to, żeby produkt był stabilny, miał odpowiednią konsystencję i dłuższy termin ważności. Jasne, one są dopuszczone do obrotu, bezpieczne, ale to wszystko sprawia, że produkt jest bardzo przetworzony. I dlatego, gdy przeczytasz na etykiecie napis naturalny, warto zerknąć na etykietę, co dokładnie to oznacza. Ale żeby nie mówić tylko o negatywach, spójrzmy również co pozytywnego mówi o produktach proteinowych nauka. W świetle tej metaanalizy opublikowanej w marcu tego roku, czyli całkiem niedawno, produkty bogate w białko, szczególnie te pochodzenia serwatkowego, wykazują realne korzyści, poprawiają kontrolę apetytu, podnoszą tempo przemiany materii i wspomagają utrzymanie masy mięśniowej. W okresie redukcji to jest szczególnie istotne. I to właśnie dzięki istotnemu, pozytywnemu efektowi na sytość białko potrafi wydłużyć uczucie pełności między posiłkami, a tym samym naturalnie ograniczyć całkowite spożycie kalorii. Jaki jest kluczowy wniosek? Sam fakt wysokobiałkowy na opakowaniu to nie tylko marketing, to potencjał do zdrowszego stylu życia, Ale pod warunkiem, że produkt dostarcza minimalnie piętnaście do dwudziestu gramów białka w porcji. Takie podejście poparte danymi pozwala wykorzystać zalety białka w poprawie składu masy ciała, metabolizmu i samopoczucia. I kolejne, ciekawe badanie, choć nieco starsze, to dostarcza podobnych wniosków. Wyniki z tego eksperymentu potwierdzają, że zwiększone spożycie białka, szczególnie serwatki, ale też innych pełnowartościowych białek, wspiera regenerację mięśni i zapobiega utracie masy ciała beztłuszczowej podczas odchudzania. U uczestników badania stosujących dietę bogatą w białko i korzystających z produktów wysokobiałkowych zauważono efektywniejszą syntezę nowych białek mięśniowych, w skrócie M P S, czyli mówiąc obrazowo, ich mięśnie szybciej mogły się regenerować i mogły sprawniej rosnąć niż u osób na standardowych dietach. To przekłada się na większą siłę, lepsze samopoczucie i zdrowszą sylwetkę. Z badania wynika również, że spożycie białka rozłożone równomiernie w ciągu dnia, co trzy cztery godziny, daje lepsze efekty niż przyjmowanie wszystkiego takim jednym rzutem. Czyli znowu pojawia się pojęcie regularności. Zwróćmy jeszcze uwagę na jedną rzecz. To, że choć produkty wysokoproteinowe mogą być wygodne i wspierać podaż białka, warto pamiętać, że często są formą ultra przetworzonej żywności. I autorzy tego badania podkreślają, że konsumenci coraz częściej zastępują pełnowartościowe źródła białka, takie jak jaja, ryby czy rośliny strączkowe, gotowymi batonami, puddingami i napojami. I to może zaburzać równowagę diety i wpływać na ogólną jakość odżywczą posiłków. Produkty te często są wzbogacone białkiem, ale niejednokrotnie mają też dłuższe listy dodatków, skroby modyfikowanej, substancji słodzących, stabilizatorów, barwników czy aromatów. I chociaż każdy składnik jest dopuszczony do użycia, to ich łączna obecność sprawia, że taka przekąska to nie lekki posiłek, a ultra przetworzony produkt. Badacze sugerują, że spożywanie takich produktów w roli głównego źródła białka może prowadzić do zaniedbań, mniejszej ilości warzyw, błonnika i mikroelementów, a to w ostateczności pogorszy skład całej diety. Ale spokojnie, to nie oznacza, że masz z nich całkowicie rezygnować. Mogą być cennym wsparciem przy intensywnym wysiłku, czy gdy potrzebujesz wygodnej przekąski po treningu albo w trasie. Tyle że trik polega na tym, aby te posiłki były dodatkiem, nie podstawą twojej diety. No i oczywiście lepiej sięgnąć po pełnowartościowy posiłek zamiast batonika proteinowego. Jeszcze raz powtórzę, dodatek, nie fundament. Żadne z nawet z najlepszym składem produkty wysokoproteinowe nie zastąpią nam solidnego posiłku z warzywami, owocami, białkiem z naturalnych źródeł, mięsa, strączków czy nabiału. Wysokobiałkowe produkty mają swoje miejsce w diecie. Mogą ułatwiać pokrycie zapotrzebowania na białko, szczególnie przy intensywnym trybie życia. Ale nie dajmy się zwieść marketingowi. Proteinowy nie znaczy zawsze zdrowy. Warto czytać etykiety, warto zwracać uwagę nie tylko na ilość białka, ale też na skład, ilość tłuszczu, cukru i dodatków.
Pamiętaj, produkty takie jak mięso, ryby, twaróg, skyr, jaja, ser, strączki czy tofu to wszystko produkty proteinowe, a jednocześnie naturalne i warto właśnie na nich bazować. A baton proteinowy to dodatek, a nie fundament. A jakie są Twoje ulubione źródła białka w diecie? Daj znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy, po co najczęściej sięgacie. Może jesteście na diecie wegetariańskiej, czy nawet wegańskiej. To wszystko ma bardzo duże znaczenie i będę wiedział, o czym nagrać kolejne odcinki. Dziękuję za obejrzenie i pamiętaj o subskrypcji kanału Well Be Studio Zdrowie, aby nie ominął Cię kolejny ciekawy materiał. Do zobaczenia.